A propos stresu, jeśli mogę dokończyć, mamy dwa sposoby stresu.
Tak, ja bardzo proszę, doktorze.
Ostry jest nam potrzebny.
Jak się nie stresować?
Tak.
To takie było pytanie.
Ostry stres jest taki krótki, że ja się wstanę do roboty i pójdę, bo jak nie, to ten. To jest okej, ale przewlekły stres to jest niedobre.
Czyli ten wysoki kortyzol.
Tak, i prolaktyna. Wysoki poziom kortyzol i prolaktyna zabiera nam estrogeny i testosteron. Obniża poziom FSH i LH. Nie produkują, nie mamy tyle estrogenów i progesteronu wtedy. Wobec tego testosteron i estrogeny są potrzebne u chłopaków i u dziewczyn, żeby było libido. Wobec tego wysoki poziom kortyzolu, jak ogarnąć? No niestety, czy stety, poukładać sobie dzień tak, żeby nie międlić tego, co już było, nie przeżywać tego, co będzie, ale w środku żyć, cieszyć się tym, co jest teraz. Na przykład oddychanie głębokie. Jeżeli ja wezmę kilka głębokich oddechów, to organizm, układ współczulny, i od razu ciało się czuje bezpiecznie.
Ja automatycznie wzięłam.
I też spada poziom stresu. No oczywiście unikanie, wyłączyć czynnik, jak mam mobbing w robocie, to się zwolnić z tej roboty. Wyjdzie szybciej, taniej i skuteczniej niż tkwić ileś. Ale ludzie czasem muszą dojść do ściany.